Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy zadanie dwa trzydzieści cztery. Cena kilograma jabłek w sklepie wynosi trzy dwadzieścia, a kilogram y, takich samych jabłek u sadownika kosztuje dwa złote. I pytanie pierwsze w podpunkcie A, o ile procent kilogram jabłek jest tańszy u sadownika niż w sklepie? I pytanie B od razu sobie zestawmy z tym, o ile procent kilogram jabłek jest droższy w sklepie niż u sadownika. Dwa pytania takie symetryczne do siebie, ale w podpunkcie A pytamy się, o ile jest tańszy kilogram u sadownika. Czyli my nie wiemy, o ile jest tańszy u sadownika. W takim razie co wiemy? No, cena w sklepie to będzie sto procent, czyli trzy dwadzieścia to będzie sto procent. Umieszczamy trzy dwadzieścia w mianowniku, bo sto procent będzie w mianowniku. Natomiast cenę jabłek moglibyśmy umieścić u góry, tylko tam jest pytanie, o ile procent te jabłka są tańsze u sadownika niż w sklepie, więc o ile, czyli pytanie jest o różnicę. trzy dwadzieścia odjąć dwa. I teraz zamieniamy to na procent, mnożąc przez sto procent. Tutaj mamy jeden przecinek dwa, tutaj mamy trzy przecinek dwa. Jak obliczymy na kalkulatorze, to nam wychodzi trzydzieści siedem i pół procent. O tyle procent tańsze są jabłka u sadownika. Teraz jest podpunkt B i pytanie, o ile procent jabłka są droższe w sklepie. Jeśli pytanie jest, o ile procent są droższe w sklepie, no to nie wiemy, ile to jest procent, a co wiemy? Wiemy, że u sadownika stanowi cena sto procent. Teraz sto procent będzie w mianowniku, czyli tutaj damy dwa złote. No i ponieważ pytanie jest, o ile są droższe, no to pytanie jest o różnicę. Trzeba odjąć trzy dwadzieścia minus dwa. I taki ułamek zamieniamy na procent. Tutaj mamy jeden i dwie dziesiąte przez dwa razy sto procent. Proste wyliczenie pokazuje, że to jest sześćdziesiąt procent. O tyle właśnie procent droższe są jabłka w sklepie. I warto porównać wyniki w podpunktach A i B, bo nigdy to nie będzie ta sama liczba. Jak odwrócimy to pytanie, to wprawdzie nie zmieni się licznik ułamka, ale zmieni się mianownik, ponieważ zmieni się sto procent. I to spowoduje, że w podpunktach A i B no, nie będzie liczbowo ten sam wynik. I to nigdy nie będzie to samo.